Już idziemy!
Ja się cieszę na spacerek, ja!
<laughs>
Sorry, nie mogę powstrzymać. Z kamerą będę szła, ja!
Jej! Dzieci się cieszą. Glue stemple o... Złożyć? Bibuł, co?
Tak!
Ale głupie było to zadanie.
Głowę ci ucięło, cycki widać tylko.
Zobaczmy, czy mam poczucie rytmu. A nie słychać w ogóle. A to jest plastik. Mogę łyżkami? Będzie lepiej brzmieć. Weź się stąd wydostań. <coughs> Kasłania czas.
Cut time.
<coughs> Okej. Wow, aż mi się zakręciło w głowie, nie? <laughs> Nie będzie wiedziała, o co chodzi.
Translate, please.
No ale no ja też byłam kiedyś głupia, jak byłam mała, nie? Przypomniałam sobie taką scenę z dzieciństwa, jak miałyśmy grać w Remika. A ja strasznie nie chciałam grać i zrobiłam coś takiego, że rozwaliłam wszystkim karty. Jak takie małe, niedojrzały bachor po prostu. Teraz bym podeszła taka 20-letnia do Ani 6-letniej.
Albo przegrywasz Chińczyka.
Co to za zachowanie? Egoistka. No. <laughs> Właśnie. Każde dziecko było dzieckiem, które nie rozumiało i myślało, że jest na pierwszym miejscu.